Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani w sprawie pracy?
Tak, dokładnie.
Zapraszam.
Po drodze postaram się zachęcić. Opowiem o benefitach. Mamy pakiety na zdrowie, prywatna opieka medyczna, pakiety na formę w postaci multisport. I oczywiście na wyjazdy służbowe auto. Co prawda w leasingu, ale jakby firmowe. Więc zapraszam Panią dalej, opowiem więcej.
A te, wie pani, takie dodatki spod stołu, o których się nie mówi głośno?
Te dodatki. Dobra, dobra. To wie Pani co? Zrobimy tak, że za 5 minut spotkamy się w kuchni. Tylko żeby Pani nikt nie widział. To tak. Jeśli chodzi o te dodatki spod stołu, to mamy kawę bez limitu. Co prawda, cały czas jej nie ma, ale wie Pani. Oczywiście dodatkowo pizza bez limitu, bo jak idzie sprzedaż, to kalorie się kompletnie nie liczą. No i oczywiście praktycznie może Pani pracować cały czas zdalnie, nawet z plaży, ale wiadomo, pełen dostęp do internetu i to służbowego. Dodatkowo jeszcze, co mogę zaproponować, to biblioteczkę pełna pozycji sprzedażowych. Nie mylić z literaturą piękną. Szefowa obecna, co prawda w innym pokoju, także kompletnie nie przeszkadza. Lepszej oferty myślę, że Pani nie znajdzie. To co, idziemy porozmawiać?
Pewnie.
Zapraszam.